Polscy piraci istnieli naprawdę i siekali po Bałtyku tak ostro, że nawet Szwedzi się bali. Bałtyk nie był spokojnym jeziorkiem. W średniowieczu i nowożytności roiło się tam od piratów. I nie tylko duńskich czy niemieckich. Polacy też mieli swoich morskich rozbójników. Nie byli to bajkowi awanturnicy, tylko konkretni gracze, którzy walczyli o wpływy, łupy i interesy królów. Najbardziej znani: Flisacy i kaprowie z Gdańska i Elbląga. Gdy król Zygmunt August potrzebował pieniędzy na wojnę z zakonem inflanckim, dał im listy kaperskie, czyli prawną zgodę na piractwo. Mieli atakować nieprzyjacielskie statki, grabić je i dzielić się zyskami z koroną. Efekt? Szwedzi, Duńczycy i Hanza zaczęli się bać jak ognia. Polscy piraci atakowali konwoje handlowe, zatapiali statki, a nawet przejmowali całe ładunki z bronią i złotem. Bałtyk zamieniał się w pole bitwy z łopoczącymi biało-czerwonymi banderami. I choć wielu z nich po wojnie wróciło do handlu czy rybołówstwa, niektórzy zostali piratami na pełny etat, atakując statki bez względu na flagę. Byli bezwzględni, szybcy i znali te wody jak własną kieszeń. Więc następnym razem, gdy ktoś powie, że piraci to nie nasza bajka, opowiedz mu o polskich korsarzach z Gdańska, którzy robili z Bałtyku swój własny ocean przygód. Pamiętaj, aby zostawić subskrypcję i lajka. Bywaj!